E, witamy serdecznie po bardzo dobrym meczu e, Krzywica kontra e, Trzecia Fala. No kiepski, znaczy dobry mecz, kiepski wynik dla Krzywicy.
Dokładnie. Mogliśmy, no mogłem ja lepiej się tak jakby postawić, no bo straciliśmy bramkę na cztery trzy przez mój błąd. No i może by to trochę inaczej wyglądało, bo graliśmy naprawdę dobry mecz. Mieliśmy skład akurat w tym meczu, to <laughs> mogło się to udać.
No jesteś dosyć surowy dla, dla swojego występu. Fakt faktem, że wybroniłeś też kilka sytuacji, które no pewnie Trzecia Fala mogła bez, bez problemu wykorzystać, gdyby kto inny w tej bramce stał. Powiedz mi, pierwszy mecz no, zapowiadał was w, w lidze tutaj po powrocie naprawdę dobrze, solidnie, wygrana z Tiger Team. Później już było tylko gorzej, porażka w derbach z Klimagiem. Myślisz, że to od tej porażki tak się wszystko zaczęło i tak w głowie to siedzi?
Myślę, że z Klimagiem mogliśmy też mieć lepszy wynik, ale nie mieliśmy ani jednej zmiany. No i myślę, że to też tak skutkowało tym, że chłopaki byli zabiegani i już trochę siły na końcu opadły i tam straciliśmy te trzy bramki.
Okej, a powiedz mi, no dzisiaj, dzisiaj ten skład już był troszeczkę ławka szersza. Mam nadzieję, że, że w dalszych kolejkach również będziecie.
No też, też, też mam na to nadzieję, że będzie więcej zmian, bo no, z tym ultimatum też mieliśmy problem ze zmianą, mieliśmy chyba dwie zmiany, ale no tutaj też e, trochę inne, mm, no tak jakby inne aspekty <laughs> przeważały.
Nie, no ja rozumiem, tak, jesteście młodzi, sobota, każdy, każdy ma swoje życie. Powiedz mi, no na razie Tiger Team wygrana, no i cztery porażki z rzędu. E, Co dalej?
Nie no, myślimy, żeby kolejne mecze wygrywać. No mieliśmy dzisiaj nadzieję, że też wygramy, ale no, no niestety, no wyszło jak wyszło.
No mierzyliście się z liderem, Trzecia Fala po tym meczu obejmuje fotel lidera, była liderem, ale była według mnie dzisiaj do ogrania.
No była, była. Ogólnie wszystkie mecze powinniśmy też wygrywać, ale no ciężko czasem ze składem, ale myślę, że nasza drużyna na pewno by mogła być w top trzy, ale no studia, jakieś imprezy sobotnie, no to wszystko wychodzi. <laughs>
Nie, no macie potencjał na, na, na pewno tutaj na podium. Patryk Cackowski też robi z przodu robotę, Racki mu pomaga. Dzisiaj Łukasz Wojdygo się śmieliśmy, że złote dotknięcie piłki, pierwsze, do, pierwsze dotknięcie i pierwsza bramka.
W poprzednim meczu tak samo, jego dotknięcie i bramka była.
No więc chłopak ma naprawdę dobre statystyki. Życzymy wam powodzenia, wyników i wszystkiego dobrego. Widzimy się za tydzień.
Dziękuję.
Dzięki, hej.